Cześć wszystkim, z tej strony BroLuk i zapraszam do oglądania siódmego odcinka z serii Gramy w Crusader Kings dwa. W ostatnim odcinku wydaliśmy ucztę, nic specjalnego się nie działo, co by było warte zapamiętania. Yy, no, może poza tym jeszcze, że urodziła nam się w końcu córka, która jest teraz naszym dziedzicem. Zyskaliśmy sporo pozytywnych cech tutaj. Dwie czasowe są w tym roku. Nie, jedna trwa do przyszłego roku aż. Jedna kończy się w tym roku. Co bym chciał, to żeby jeszcze syna mieć. Tak, żeby nasza ambicja się także wypełniła w końcu. Może się uda jakiegoś spłodzić. Co zrobię w tym odcinku, to zażądam ekskomuniki na tym typie. Mm. Okej, stracimy pięćdziesiąt pobożności. Bluźnierca. Już chyba to poszło nawet. Chciałbym mu wypowiedzieć wojnę. I co jeszcze mamy? Tutaj jeden z naszych książąt spiskuje przeciwko nam. Nie chcę zakończyć tego spisku. Także zrobimy tak, że uwięzimy go po prostu. Mhm. I się zbuntował przeciwko nam. Wolne stanowisko na doradcę. Utraciliśmy naszego marszałka. Ile on miał? siedemnaście wojskowości aż. Musimy nowego znaleźć. Mszczuj. Ma czternaście tylko niestety. I okej, co będzie on robił? Będzie dowodził wojskami. Do broni. Mamy wojnę domową po raz kolejny w naszym kraju. Kościół nie będzie... Tutaj papież się odzywa o tę ekskomunikę. Pokój z tobą. Nie, Kościół nie będzie tolerować dużych ekscesów, jakich dopuszcza. Myślę, że on musi doczekać obłożenia ekskomuniką i wyłączenia z komunii. Okej, ładnie. Chociaż tyle się udało. I mógłbym mu teraz wojnę wypowiedzieć. Pięknie. Czyli poszło nawet lepiej niż przypuszczałem. Eee, tak. Możemy wezwać sojuszników. Ilu mamy sojuszników? Tylko tego? A tego nie możemy naszego szwagra. Dlaczego?
Nie rozumiem. Hmm, powinien się dołączyć. Możemy naszego teścia wezwać, a nie. Takiego opinia o nas. Hmm. Też na, na pięćdziesiąt dwa. Prowadzi wojnę jakieś tam. Z Czanem. Wow, wow. Dosyć poważna wojna. On tu w ogóle Riazyn już nie istnieje. Teraz to jest Kijów. Chyba zmienił nazwę swego królestwa. Dobra. Mamy sporo ludzi. Żeby to wystarczyło. Te dwa tysiące, no nie wiem. Mm. Bolesław Mszczuja bym wolał tu na dowódcę niż naszego króla. Naszego marszałka. Nie będziemy ryzykować życia naszego króla już na razie. O! Jakie tu oddziały od kogo by... Ten dużą opinię ma, ten sto, sto, sto. Ci co mają sto, to powołam od nich po prostu. Ten dziewięćdziesiąt czy powyżej dziewięćdziesiąt. O, mamy te, tyle armii, że raczej większych szans nie ma. Ten człowiek tutaj, książę. Czy on dowodzi jakąś z tych armii? Ciekawe. Dobra. A właśnie. W sumie potrzebuję tych roszczeń już. Hmm, poprawić stosunki dyplomatyczne może by się gdzieś przydało. Hmm. A tak. Kurczę, przecież tu jest pogańska wiara jeszcze. Hmm. Wasale. Dosyć nas lubią. Okej, może bym zobaczył tego. Wygnaj więźnia. Za czyn godzien tyrana. Oj, oczywiście, uwolnij. Strać więźnia. Uwolnienie. Hmm. Dolny Śląsk. On tu, tu, tu posiada ten teren. To jest jego dziedzicem. Ma tutaj syna. A, to jest ten książę Włost, który dowodzi tym powstaniem. A Wacław, ten nas lubi dosyć. On był z Czerska chyba. Nie, z Kujaw. Mm, jakbym go... Niezbyt nas lubi. Dobra, zostawmy tych więźniów. Może ich zetnę po prostu i tyle. Dobra, zakończmy szybko to powstanie i spróbuję tutaj do Szczecina. A co może robić nasz... Ten to zasiać niezgodę tutaj na tym terenie. Czyli osłabimy go jeszcze bardziej może.
Po prostu. Sporo tu mamy armii, naprawdę dużo ilości. Dowódcy Piotr. Nie ma nikogo lepszego niż on. Mszuj. Artur. Piotr. No nie ma lepszych. Niestety same jakieś takie cztery tysiące luda ponad. Hmm, aż nie możemy tu nic zmienić. Zasiej niezgodę, miałeś zasiać niezgodę, a nie fabrykować roszczenia nadal. Połączmy to armię i tu szybko ich dorwiemy. Yy, przychodzą z mniejszych gospodarstw, niektórzy z kozą lub świnią na sprzedaż, niektórzy tylko z koszem jarzyn lub owoców, inni z całym wozem plonów. Chłopi sprzedają swoje produkty wewnątrz murów miejskich, lecz mieszczanie chcą, by tego zakazać. Chłopi zawsze powodują problemy, nie wpuszczać ich. Płock. Ryzyko lokalnego buntu. Podatek miejski byśmy nawet. Mm, mm. Niech sprzedawają tutaj, nie chcemy, żeby jakiś bunt teraz w, w czasie tej wojny tutaj wybuchł jeszcze. Pięknie. To najbardziej mnie cieszy, że możemy tą wojnę tutaj wypowiedzieć. O, żeby już tutaj mm, półtora procent, czyli żeby to działanie naszego kanclerza już taki miało efekt. Dochód dosyć spory. Gdzie oni idą? Mm, do Poznania, czyli pójdziemy tutaj i zaraz do Poznania także. I znowu nasz król dowodzi. Ej, ej. Mszuj, Artur i Piotr niech dowodzą. Nie chcę, żeby mój król dowodził armią. Dalej, za nim, za nim. Kujawy. Może go dopadniemy. Tak, udało się pięknie. Jak ta bitwa pójdzie, no sporą przewagę mamy w ludziach, ale tracimy tutaj, tracimy niestety. Przez to, że nasz król może nie dowodzi. Ale udało się pięknie, pięknie. Och, aż pięćdziesiąt procent punktów wojny. Sporo prestiżu. Ładnie. Mm, dobra, za nimi. Dobijmy ich. I może to ta wojna się zakończy szybko na... I wypowiemy tą wojnę tutaj o te Pomorze. Raz, dwa. dziesięć procent. Ładnie. sto procent. Dostał się do niewoli od razu. Jest, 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 jest. Doskonale. Mm. Hrabstwo Gniezno mogę wysunąć. Proponuj pokój. Traci prestiż.
Oczywiście, że nie rozejm, tylko tak, żeby już zakończona rewolta. Odwołam nasze armie. Nawet nasi wasale nie zdążyli tu być niezadowoleni. Cóż to za armia tu? Okej. On tu posiada sporo tytułów. Hmm. Uwolnienie za okupem. Wow, sporo kasy. Tak, go niech zapłacą jakąś kaucję za to. Dobra. I dwa tysiące. Czy on prowadzi? Nie, nie prowadzi żadnej wojny. Mógłbym wypowiedzieć tę wojnę. Pada ofiarą to prawy dowód najlepszy ze wszystkich. Wow. Pobożność i prestiż dostajemy. Nie wiem, jak jego oddziały tu. Ma tylko trzy hrabstwa, czyli niewiele. Poczekam do końca tego roku, żeby trochę moje oddziały z domeny. Okej, ten zapłacił okup. Nowe decyzje są dostępne. Zorganizuj wielki turniej. Hmm. O. Minus dwieście złota. W stanie pokoju prestiż co najmniej pięćset. Mógłbym to zrobić, ale no... Chciałbym tą wojnę wypowiedzieć jednak. Jaka jego opinia o nas jest? dwadzieścia sześć. Czyli nie za wysoka. A naszych pozostałych wasali dosyć spora. Ładnie. Kościelni wasale tutaj. Ten jedynie. Mógłbym mu podpłacić. Posmarować trochę. Ładnie, czterdzieści cztery. Będzie na więcej. Tak, o dwa tylko, ale już nam płaci podatek. Poczekam do końca roku i wypowiem tu wojnę o te Pomorze. Powinienem w końcu, nie będzie mógł tutaj raczej nic z tym zrobić. Chyba żeby papieżowi tam coś podpłacił też, czy coś. Okej. Czas na kolejną wojnę. Hmm, ktoś tu zmarł. Zawichwost. Mój dworzanin. Nieważne. Wypowiadam ci wojnę. Jeśli to wygramy jeszcze.
Świetibor, kto to jest? Pomorski. Mm. Mm. Jak? Świetibor. Tutaj jest mój wasal, on będzie władcą tych terenów, ciekawe. Mm, dobra. Znowu zażądać ekskomuniki mogę. Aha, nie mogę. Weśli. Dobra, mamy wojnę. Czy chcemy wezwać naszego teścia? On tu te dwie wojny jeszcze ma jakieś, ale niech nam pomoże. No. Myśmy mu raz pomogli, w cudzysłowie. Wezwiemy tutaj. Eee, zobaczę, jakie będą jego oddziały. Malutkie ma wojska. Oczywiście, żeby na twoje wezwanie do wojny. I dobrze. Bo tu masz sporo wojsk. Czy nasz król znowu dowodzi tu tymi oddziałami? Muszę to najpierw zobaczyć. Połącz... Oczywiście, że dowodzi. Hmm. Dobra, połączmy to najpierw wszystko tu. dwa tysiące do tysiąca sześciuset. Prawie trzy tysiące, no prawie dwukrotna przewaga. Prawie robi dużą różnicę. Może jednak niech, niech dowodzi, bo ma dużą tą. To jest sporo nam daje, jak widać. Jego dowództwo. Gdzie oni zmierzają? Do Słupsk. Hmm. Fabrykuj. Da się niezgodę. Nie, to mi już nic nie da. Hmm. Fabrykuj roszczenia. Może na Litwie. Albo... Nie. Hmm. Jak tu na... Y, szwagier nas lubi. Dosyć fajnie tu. Może jakiś wasal tu, to nas niezbyt lubi. Ten tutaj z Łęczycy. Tutaj bym może spróbował. Tak? Tak.
Dobra. Ci idą do Poznania. Czyli się miniemy. Idziemy po prostu tu. Do Słupska uciekają. Czyli uciekają przed nami. Czyli to znak, że boją się walczyć. Ale i tak ich dopadliśmy. Może to być bardzo krótka wojna. Jak tam nasze dochody. Zbierz tu podatki. A ty rozwijaj kulturę w Cieszynie. Trochę. Idzie dobrze. O nie, tego się obawiałem. Zranienie cecha wojskowej zdrowie. Ajajaj. Zrozumienie spraw wojskowych. Kraków otrzymuje wiedza wojenna, a zadań wzrostu technologii wojskowej. Ładnie. Pięknie. Ładnie. czterdzieści punktów. Ponad. Za nimi. To będzie krótka wojna. Coś czuję. Mm. Tu coś się dzieje. Mm. Nasz. Został tu uwięziony jakiś mm. koleś, nie wiem kto to jest dokładnie. Podlasia, pewnie jakiś hrabia czy ktoś taki. To on jest jego seniorem, czyli coś tam poszło. Kolejna bitwa, miejmy nadzieję, że nic się nie stanie więcej naszemu królowi tu. Okej, zwycięstwo. Kolejne piętnaście punktów. Niewiele już im tu zostało. Do, idą do Gdańska. Za nimi po prostu. Wykończmy to oddziałem. Właściwie jedno słabe roszczenie. O. Hmm? Wow. Taki teren mogę usunąć roszczenie. Jak to w ogóle wygląda ta y, sprawa w Europie? Jeszcze zerknę. Francja spoko, to nic się tu nie zmieniło. Eee, proponuj pokój. Nie chcę. Eee, nic tutaj nie zyskujemy rozejmem. Musimy sprawę do końca doprowadzić po raz kolejny. Okej. Mm, burmistrz tu jakiś... A to już wcześniej chyba było.
Kolejne zwycięstwo, dwanaście punktów. To już jest dosyć dużo, naprawdę dużo. Z Kijowa tutaj, no chyba nasi sojusznicy tu aż przyszli. Ładnie, że nam pomaga. Musiał może coś dać za to. Ja od razu udam się na Szczecin, na stolicę tutaj jego. Prosto. Się tutaj oblegają. Kolejne zwycięstwo, siedemdziesiąt pięć procent aż mamy. Mm, co nasza rada robi jeszcze? No nic wielkiego się nie, mm, nie może dowodzić, to prawidłowo. Mhm. Nasza córka tu dziedziczy wszystko. Dawna rana wreszcie się zagoiła. Oszpecenie blizną. Yy, fuj, zyskuje cechę zranienie. Ale to nam dosyć dało tutaj prestiż. O jedną dziesiątą będzie więcej. Ładnie. Czyli jednak to jeszcze był dodatkowa cecha. Ale już ma tych cech. Hmm. Tylko nie widzę jej, czy to przez to, że oszpecenie blizną jest jednak tutaj. Nasi wasale nawet nic tutaj nie narzekają jeszcze. Jest! To jest chyba mój najlepszy odcinek do tej pory. Jeszcze nasza żona w ciąży zaszła. Pięknie. Właściwie pięć prestiżu. Miejmy nadzieję, że tym razem to będzie syn. O, coś tu się trochę nam żona niezadowolona. Opinię miała sto aż wcześniej jeszcze. Mm, Wyślij dar. A. Może da nam syna dzięki temu. Nie wiem, czy pieniądze mają wpływ na to, choć to różnie bywa z kobietami. Za chwilę to oblężenie tu dobiegnie końca, bo ponieważ na teściu nam tu pomaga także. I będzie ładnie. W końcu może zyskamy ten dostęp do morza upragniony. I syna jeszcze to by było już w ogóle. pięć procent strat. Mm, niestety. Ale mamy takie oddziały tutaj potężne, że to na nas nie ma wpływu wielkiego. Już wygraliśmy oblężenie jedno. Pierwszą tutaj stolicę, myślę, oblegamy.
Hmm. E, czyżbyśmy kogoś pojmali? Hmm. Nie, czemu to jest tak? Tak, pojmaliśmy tutaj jakąś dziewczynkę pięcioletnią. Kim ona jest? Mm, jest córką tego księcia. <laughs> Ale ma koleś pecha, że tak powiem. Może przez, dzięki temu zgodzi się na pokój. No nie, jeszcze nie. Nie obchodzi mnie to. Niech w takim się... No, pięcioletnie dziecko w więzieniu. To nie będzie uwolnić za okup. Strać więźnia. Wrogiego państwa to nie, no chyba no. Zamorduj to też nie chcę, zażądaj ekskomuniki. Tak już chyba jest. Musi być dorosłym. Uwolniłem za okupem, może nam jeszcze zapłaci. I za chwilę wygramy tą wojnę, jeszcze odzyskamy więcej pieniędzy dzięki temu. Okej, zgodził się. E, niestety tu jacyś zaatakowali nas obóz, znowu ponosimy straty i zyskaliśmy sporo, mamy pieniędzy. Może byśmy coś tu mogli. Plac treningowy. Długo będzie się budował. Czy nadzorca majątku? Okej. Okay. Zarządca będzie mógł tu. I rozbudujemy trochę Kraków, naszą stolicę tu. Plac treningowy, dużo kosztuje. W innych tutaj, czy coś możemy. Fosa kościelna, poziom fortyfikacji tu wzrasta, a tu jakby więcej byśmy mogli powoływać, to też chcemy w takim razie. I wyślemy tu naszego zarządcę majątku, by nadzorował tę budowę. Straciliśmy sporo ilość gotówki, ale myślę, że jak wygramy tutaj bitwę, to oblężenie to trochę... Mhm. Eee, no nie, jak zwykle. No nie, jednak udało mu się tą ekskomunikę zdjąć. Przekonał papieża chyba. Aj, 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 aj. Znowu, no nie, już myślałem, już było tak blisko. Wracamy naszymi armiami i je odwołamy. Odwołamy tutaj. Stosunki dyplomatyczne niestety nic nie zrobi w tym czasie. Musimy sfabrykować te roszczenia. Normalnie. Najlepszy powód do wojny, bzdura. Tak może się z tego wykaraskać. Co za...
Chamstwo. Państwie, ale coś tam zyskaliśmy. Okej, puszczę tu chwilę jeszcze grę, zobaczę, co się wydarzy. Nasza żona jest w ciąży. Miejmy nadzieję, że to prawne uwięzienie, he? E, dlaczego moją matkę mogę uwięzić? Stara się zabić hrabię Lutosława Szczersk. A czy on... Mistrz szpiegów to nasz odkrył? Hrabia Lutosław, a czy on nie siedzi czasem Szczersk? No to jest on przecież, siedzi w pierdlu, co nasza matka? Czemu go nie chce zabić? Yy, czemu go chce zabić? No zakończ ten spisek, matko. Hmm, ciekawe, co mi odpowie. W końcu! W końcu mamy syna. Jest! Jest, jest, jest. Mimo że nie wygraliśmy tej wojny, i tak było ok. Tutaj, jak go nazwię, Kazimierz. Niech będzie. Albo po prostu po staropolsku Mieszko. Tu zmienię imię. Ładnie. Yy, realizujemy naszą ambicję. Ładnie. Mogę, brak dostępnych ambicji, niestety. Zdołałem ci wybaczyć. Nic się nie stało, że tam kogoś chciałem zamordować. Jest, nasz syn jest naszym dziedzicem. Jest, w końcu mamy porządnego dziedzica. Co prawda nasza córka też by była ok, ale lepiej mieć syna. Okej, w tym odcinku myślę, że poszło dosyć dobrze, mimo że jednak nie udało się zdobyć tej ziemi. To myślę, że było ok jednak. Zakończę w tym miejscu. Trzymajcie się, do następnego razu.